Widzowie, mam plan, jak można sprzedać Teslę. Pewnie pomyślicie, o, jakaś klasa sypka i dużo Snake Oili. Powiecie, ale po co marnować tyle tego, nie? Tyle obligacji, choć ja mam 120 prawie. Nie, nie ma po co. Tylko jak ktoś ma, albo ktoś nie ma. Uzbierać sobie na klasę. Mlecas. Bo ma całą butelkę mleka. I jak wiemy, on jest silniejszy i sypsy. Jest mega sypki, sypszy niż pociąg. I zamiast brać milion Snake Oili, nadal go nie dogonicie. Więc trzeba po prostu kupić tą klasę. Tą klasę trzeba po prostu kupić. Przejść grę, pokonać, oblać się mlekiem, zrobić Teslę jednym ciosem. Jeśli się da w ogóle. Nie wiem, czy się da. I wtedy, pium, biegniecie i pijecie tyle, ile macie Snake Oili. A teraz jeszcze jest bieg dodany do gry, można biegać. Więc już chyba wiem, jak sprzedać Teslę. Przepraszam. Nikolę Teslę.